Cześć, witajcie. Aby się troszeczkę oderwać od takich remontów ruin, to dzisiaj troszkę nowszy sprzęt. Przedstawiam Wam Stihla M S dwieście sześćdziesiąt jeden. Co oferuje nam model M S dwieście sześćdziesiąt jeden? Moc cztery przecinek jeden konia mechanicznego, pojemność skokowa pięćdziesiąt przecinek dwie dziesiąte centymetra sześciennego, ciężar samej pilarki bez osprzętu jest to cztery przecinek dziewięć kilograma, karter aluminiowy skręcany, osłona, osłona sprzęgła również, czyli już solidna konstrukcja. Dodatkowo mamy tutaj zawór dekompresyjny, ym, gaźnik z regulacją jeszcze manualną, także tutaj regulacja gaźnika odbywa się za pośrednictwem tutaj wkręcania lub wykręcania dysz H i L i śruby przepustnicy L A. Pilarka niby pracuje, odpala, natomiast przy przyłożeniu do gałęzi traci moc. Nie ma siły ciąć. Rzucimy okiem na stan pilarki. Nie wiem, jaki to jest rocznik. Tu widzimy pękniętą obudowę, wychwytnik tutaj łańcucha ugięty. Ogólnie jakichś większych uszkodzeń nie widzę. Widzimy tu pełno, pełno syfu pod korkiem paliwa. Potem ten syf ląduje w środku. Sprawdzę to, jaką ma kompresję i również stan gaźnika wewnątrz. Więc dzisiejszy materiał poświęcony w dalszym ciągu tutaj przeglądom pilarek <clears throat> i tego, jak ewentualnie radzić sobie właśnie z taką diagnostyką, jak sobie radzić z jakąś tam naprawą, bo w wielu przypadkach jesteśmy w stanie sobie to samemu jakoś tutaj naprawić i poprawić pracę tego naszego sprzętu. Tutaj wspomniałem o gaźniku, że jest z manualną regulacją, bo są już modele dwieście sześćdziesiąt jeden, które występują z gaźnikiem M-Tronic i tutaj już no niestety jesteśmy zdani na serwis autoryzowany, na po prostu diagnostykę, diagnostykę komputerową. Pierwsze co zrobimy, odpalimy tą pilarkę, zobaczymy, czy ona w ogóle odpala.
Nie będziemy jej dłużej męczyć. Odpaliła bez większego problemu. Kompresja jest naprawdę um, tutaj ciekawa. Coś jest na rzeczy. Słyszycie sami, że pilarka ma ochotę tutaj wkręcić się na obroty naprawdę yy, i, i, i pracować. Ma tą moc przy wciskaniu gazu do pewnego momentu. Wciśnięcie gazu do spodu powoduje to, że w pewnym momencie traci paliwo, traci tą moc, zaczyna być dławiona. I teraz taka sytuacja może wynikać z właśnie już jakichś problemów z gaźnikiem, również z, powiedzmy, z jakimiś nieszczelnościami, czyli jakiś łącznik, jakiś przewód impulsowy, dziurawy przewód paliwa, opuszczone śruby cylindra na przykład. Zdarza się. Pod tą piękną pomarańczową obudową, yy, która mocowana jest na takie ciekawe śrubki, o czym nie powiedziałem, takie zapinki. Całkiem jest to, całkiem jest to sensowne. Nie ma żadnych gwintów, nic się nie wyrabia. Fajne, to już taki powiedzmy plusik dla Stihla za tego typu mocowanie. No i tu mamy filtr powietrza, na pewno dużo bardziej um, odporny na jakieś zabrudzenia i na przenikanie tych zabrudzeń. E, Tutaj mamy już filtr taki naprawdę konkretny. E, Natomiast no, on też wymaga serwisu, przeglądów, czyszczenia. E, Przytkanie takiego filtra będzie też oczywiście powodowało jakieś zaburzenia w pracy pilarki, właśnie w jej mocy. I teraz tak, ja to sobie tutaj to wszystko muszę wyczyścić. Tutaj jest trochę tego pyłu. Świeca zdemontowana, ale zanim demontaż świecy nastąpi, to zdemontowałem sobie taką osłonę tutaj cylindra i też z taką jej gumą. Oczywiście tą świecę tędy można wyciągnąć, włożyć, nie ma problemu. Natomiast tu, żeby mieć wgląd na łącznik cylindra, który tu się znajduje, na łącznik gaźnika z cylindrem, który tu się znajduje, to postanowiłem to odkręcić. Świeca, spalanie, jakiś tam nagar się na niej osadza tutaj w tym miejscu, natomiast sama elektroda masowa jest w porządku. Spalanie jest eleganckie, świeca lekko zabarwiona na brązowo, nie ma się czego przyczepić. Sprawdzam sobie teraz kompresję.
Zwróćcie uwagę, jak prezentuje się tutaj sprężanie. trzynaście bar. Yy, tak, tylko że na ciepłym silniku, bo ta piła była już odpalana. Dlatego w tej chwili pokazuję na ciepłym silniku, bo chciałem to od razu sprawdzić. Natomiast ja sobie potem to sprawdzę na zimnym silniku i też pokażę. Zobaczymy, czy będzie tutaj właśnie różnica pomiędzy mierzeniem kompresji na silniku ciepłym a zimnym. trzynaście bar, no jest to naprawdę bardzo dobre sprężanie. Dostałem się do gaźniczka, wykręcając tutaj kilka elementów. No trzeba odkręcić tą podstawę filtra. Tam są dwie ósemeczki, nasadka, ale ta nasadka nie może być tradycyjna, bo jest za gruba i trzeba ją odchudzić. No nic innego nie przyszło do głowy, jak tylko spiłować nasadkę właśnie po to, aby ją odchudzić i żeby to tym odkręcić. Jak się prezentuje szczelność, to już Wam pokazuję. Szczelny jest. Ja podejrzewam, że będzie sam gaźnik gdzieś brudny, ewentualnie korekta dyszy H. Odkręciłem sobie tutaj ten dekielek z membraną główną i, i cóż, wygląda jak nowa. Nie jest nawet naciągnięta, jakieś tam lekkie odkształcenia, ale zobaczcie sami, co my tutaj mamy. Niech wyostrzę. Proszę bardzo. Widzicie, co jest na siteczku? No już bardziej wam tego nie zbliżę. No normalnie nie będę się brzydko wyrażał. E, sami sobie odpowiedzcie, co to jest i jak to wygląda. Ale tak zapieprzone sitko. E, no właśnie, to jest to jest to, co nam tutaj e, powstrzymuje to paliwo, zatrzymuje. To jest taki zator strotów z pyłu, który blokuje potem przepływ paliwa i potem się dzieją takie rzeczy. Mało tego, jeśli taki syf będzie nam przedostawał się przez siteczko, które tam się w środku znajduje, dalej, no to będzie miało to w dalszym ciągu niekorzystny wpływ na cały silnik, czyli na tak samo łożyska, na wale, na łożyska igiełkowe korbowodu i tak samo na tutaj żywotność całego silnika, powłoki cylindra, tłoku, pierścienia lub pierścieni. No tak to wygląda. Z drugiej strony to sobie rozbiorę, to takiego pewnie już syfu nie będzie, natomiast to jest główna przyczyna potem takich problemów z pilarką. Mówiłem na początku, ten syf, który się tutaj zbiera, Ten pył dostaje się nam do zbiornika. Jeśli filtr paliwa go gdzieś puści, takie drobinki, tak jak tu widzimy, prawda, to będą się takie rzeczy dziać. Generalnie tutaj się nie powinno nic więcej nam dostawać z innego źródła, że tak powiem. Tu jest to szczelnie pozamykane. Paliwo dostaje się tylko tym przewodem tutaj. Tym króćcem wchodzi paliwo do środka. No to tak delikatnie, żeby nie wydupać siateczki. Jeszcze siateczki nie widać. Nawet. O, dopiero teraz. No dobrze, resztę to się już wymyje. Gaźnik skręcony, wymienione są membrany w gaźniku. No tu zostały e, resztki tych trotów, które były na tym siteczku. Tak to wygląda. Taki, taki pył mocno zbity, ale widzicie. E, wyczyszczony zbiornik paliwa, wyczyszczony filtr paliwa. E, już tak e, zapobiegawczo, profilaktycznie. I co jeszcze? Sprawdzimy sobie kompresję teraz. Wtedy mierzyłem na ciepłym silniku, bo pilarka była uruchamiana. W tej chwili zobaczymy, jak to wygląda na zimnym silniku. Jak to wygląda? No, patrzcie sami. trzynaście i pół. Więc nawet lepiej niż na ciepłym silniku. No naprawdę kompresja jest piękna. Ok. To tak tylko z ciekawości ta kompresja i z ciekawości, czy na ciepłym, czy na zimnym. Skręcam tutaj, wkręcam świecę. Filtr już jest wyczyszczony, wydmuchany. No i odpalamy. Zobaczymy, jak w tej chwili kształtują się obroty. Gaźnik tu po... Te gaźniki w tym Stihlu M S dwieście sześćdziesiąt jeden posiadają blokadę dysz, także regulacja, tak gdybyśmy sobie chcieli sami podregulować, To jest tylko pół obrotu. Samodzielnie nie jesteśmy w stanie bardziej go jakoś rozregulować, może i lepiej. No ale w przypadku, kiedy będziemy mieć jakieś większe zachwiania już w pracy silnika i korekta powinna być mocniejsza zrobiona lub chcielibyśmy te dysze wykręcić, no to tutaj te blokady trzeba by wyeliminować. Oczywiście nie radzę tego robić i grzebać. No w tych pilarkach tutaj yy, myślę, że nie ma takiej potrzeby na razie, żeby coś takiego tutaj robić. No nic. Tyle na dziś. Dzięki za uwagę, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.